No, siemanko, jestem z powrotem, oto drugi odcinek Sky Survival Game. <laughs> No, od pierwszego odcinka dużo się nie zmieniło, no jedynie tutaj platformę rozbudowałem, tam będziemy teraz pokażę drzewka sadzić. O. To tak, tutaj się robi platforma, bo znalazłem w skrzynkach trochę itemów, to mam takie. Źle nie jest. Zrobimy schody na górę. A co jest najśmieszniejsze, tam na samym dole, tu gdzie woda ta spływa, tu, jest teleport do Endu. Centralnie zrespiliśmy się tam przy tym teleporcie, tylko potrzebne są perły Endermana, więc zanim tam dojdziemy, to troszeczkę minie. A co do reszty, no, kobla chyba na wizji nie mam, nie będę kopał, no, nie wiem. Wykopę trochę kobla, w tym się rozbudujemy, zrobimy jakieś zadanie, zrobimy farmę melonów i takie te. Więc <laughs> krótka przerwa, a ja nakopę kobla. Widzimy się za chwilę. I już jestem z powrotem, nakopałem stak kobla, jeżeli nie wierzycie, no to tam kilo był zepsuty, to był w skrzynce, już go nie ma. Dobra. Teraz rozbudujemy, zbudujemy sobie do melonów, bo przydałoby się coś do jedzenia. A tu to nie będzie aż tak łatwo, to jest jedno z najtrudniejszych chyba. To trzeba będzie znaleźć. Znaleźć, zdobyć. Chyba tu postawimy. Tylko najgorsze, że będę musiał mieć trochę dirta, którego oczywiście nie mam. Więc zaraz się tym zajmiemy. Tak, zrobimy wejście schodkami. Tu byłby dirt, tu woda, czyli tu już będzie ścianka. O, poczekajcie, zapomniałem. Muzyka z Minecrafta. Tak. Choć trochę przypasowałby. Chociaż 4. O, tak. Da się? Jest. Mamy jednego dirta jeszcze troszkę. Tak, dirt powinien być na tej linii, a tam woda. Wiaderek trochę mam. I zrobimy taką akcję, że sobie weźmiemy stąd na chwilę. I stąd.
Dodamy. Tu też. Dobra. Na wszelki wypadek. Trzeba chyba jeszcze wylać i tu sobie zbierzemy. Wezmę trochę kół, ale... Dobra, co do dirta. Potrzebne nam jest 10 dirta. Niepotrzebnie tyle straciłem na tą. Coś chyba poleciało, musimy to lecieć, zatamować, bo będzie nam przeszkadzać. Fail, jak nie wiem. Gdzie to? Czemu tu jest to? O, skrzyneczkę widzę. Kochana woda, kochana po prostu. Więcej problemów nie może sprawić. Dobrze, że zalała teraz, a nie w trakcie. Jak grałem i jak już bym miałbym tam melony, by było gorzej. Tak. Tu widzę 3 dirty po kolei. Jeden. O, diamenta tu mamy. Chmury. W następnym odcinku już je chyba wyłączę, bo trochę będą przeszkadzać. Dobra. No to <laughs> mamy problem. Zapomniałem powiedzieć, że jestem na biomie zimowym, jak się nie mylę. I co chwila mi się wszystko zamraża, ale wodę tutaj to ogarnąłem, bo się już tak mi się raz zamroziła, że musiałem inną drogą w ogóle iść, żeby tu wejść. <laughs> Miałem farta, bo wtedy ta woda spływała i sobie weszłem. Gdyby nie ona, to bym miał duży problem. Trzeba zrobić kopaczkę. 4. Chyba. Mamy jeszcze melony. Co więcej.
Tak. W tym momencie, jak się nie mylę, to wrzuca mi się... Wrzuca, prawie wrzucił już się pierwszy odcinek z tej gry. Więc tego zacznę wrzucać od razu, tylko że ja dzisiaj jadę na mecz, więc nie będę miał czasu ogarniać tego wszystkiego. Jak przyjadę z meczu, to jutro już będzie wszystko fajnie ogarnięte. O, drewno by się przydało. Co najśmieszniejsze, zrobiłem platformę, żeby tam drewno brać. I jeszcze nie posadziłem tam ani jednej sadzonki, a mam. Ło, ło. Abym spadł. To jest skrzynka chyba gra. O, tu jest jakiś dirt. Z łóżkiem nawet. Dobra. Mam 4 dirta. Dobra. Ja się będę zaraz z wami żegnał, bo nie chcę sfejlować końca. Tak jak teraz. Właśnie jeszcze problem w tym, że nie mam łóżka. Się bardzo przydało. Więc słuchajcie. Ja się żegnam. Siema, nara. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.